Pokaż, jak się cieszysz.
Tak się cieszę. <laughs> Bardzo się cieszę. Mam to, co chciałem, dokładnie to, co chciałem. Bardzo istotne jest to, aby określić się, co się chce, potem działać, podjąć działanie, wytrwać w tym działaniu, a na końcu cieszyć się sukcesem. Zajebiście.
Tak jest. A powiedz mi, a skąd masz takie auto?
Takie auto wzięło się z ciężkiej pracy, z, z rozwoju osobistego jak najbardziej też. Istotnym jest, aby, aby być świadomym tego, że można coś zmienić, że nie działa się tylko i wyłącznie poprzez pracę na etacie, że nie zarabia się tylko tam, że są inne opcje zarobku. I dodatkowo jeszcze bym powiedział o dźwigni. Dźwigni czasu, dźwigni pieniądza, dźwigni ludzi. Dzięki temu jesteś w stanie e, osiągnąć o wiele więcej, niżeli sam, będąc ograniczony dwudziestoma czteroma godzinami i siedmioma dniami w tygodniu.
Czyli mówisz, ryzykujesz, aby cieszyć się takimi rarytasami.
Każdy ryzykuje, e, bez względu na to, gdzie pracuje i ile zarabia. Dlatego, że na dzisiejszy dzień nikt ci nie da gwarancji, że na przykład na etacie w dniu jutrzejszym dalej będziesz tam pracował. Nikt ci tego nie, nie da. Tak samo inwestując na Forexie, e, inwestując w kryptowaluty, e, działając w jakichś e, programach inwestycyjnych e, w, w internecie, e, jest dokładnie to samo. Nikt ci nie daje żadnej gwarancji na to, że zarobisz. To jest tylko i wyłącznie twoja decyzja, twoje pieniądze, e, twoje ryzyko. Ale jeżeli nie podejmiesz tego ryzyka, tego działania, to nie można liczyć na to, że coś się zmieni. Żeby coś zmienić, trzeba coś zmienić. Jest to takie proste, ale zarazem trudne. Niezbędne do tego, aby, aby coś, coś się zmieniło, coś, coś się, coś zadziałało, coś się wydarzyło.
Mówiąc o dźwigni ludzi, mam na myśli o marketingu sieciowym. Jest to niesamowity model biznesowy, który świetnie się sprawdza w dwudziestym pierwszym wieku. Większość znanych ludzi miało do czynienia z marketingiem sieciowym. Większość ludzi bogatych miało do czynienia z market-, z marketingiem internetowym. Sam Donald Trump stwierdził, że jeżeli, jeżeli miałby zaczynać swoją historię od nowa, gdyby, gdyby podwinęła się mu noga i, i, i był bankrutem, to na pewno wybrałby model marketingu sieciowego do tego, aby wzbogacić się na nowo. Nasz przekaz jest dosyć prosty. Żeby coś zacząć, trzeba przede wszystkim podjąć jakiś krok. Trzeba być świadomym tego, co, co się chce osiągnąć i iść w tym kierunku. Jesteśmy świetnymi przykładami na to, że jeżeli się chce i konsekwentnie działa do, do tego, do tego, co się założyło, to prędzej czy później to się osiągnie. Dawid, e, zgadzasz się czy nie bardzo?
Oczywiście, że się zgadzam. Po pierwsze, trzeba podjąć ryzyko. Pamiętaj, że można, można, można żyć inaczej i można mieć lepiej niż zwykła praca na etacie, bo można zarabiać online i inwestować swoje pieniądze, inwestować w siebie i swoją głowę i cieszyć się wolnym czasem każdego dnia, mieć weekend cały tydzień. <laughs> Prawda?
Dokładnie tak, dokładnie tak. E, ja jeszcze na przykład pracuję na etacie, e, mam tam swoje konkretne powody, natomiast e, jak najbardziej e, czuję, czuję to, mm, to coś właśnie, kiedy, kiedy ma się te dodatkowe pieniądze zarobione e, mądrze, nie ciężko. E, wiem, co to ciężka praca, Dawid również wie, co to jest ciężka praca.
No.
E, obydwaj przechodziliśmy, przechodzimy e, etaty, e, wiemy, jak to jest, wiemy, jak jest ciężko zacząć, ale istotne jest to, żeby jednak podjąć ten krok i, i cisnąć, bo kiedy się nie ciśnie, niestety, ale no dalej będziemy w tym samym miejscu, w tym samym punkcie, e, z tymi samymi perspektywami, no i niestety e, z tymi samymi pieniędzmi.
Także można inaczej, ale wystarczy chcieć i zobaczyć inną stronę medalu, po prostu tą drugą. Jak dla mnie i dla Jarka jest lepsza.
Istotne też jest to, aby jednak zwrócić uwagę na to, z kim się zarabia, do, do czyjej drużyny, do czyjego zespołu się przystępuje, dlatego że e, moim jakby takim mottem jest to, że nieważne kto ile zarabia, nieważne kto jakie ma pieniądze, ale w jaki sposób te pieniądze zarabia, w jaki sposób te pieniądze pozyskuje. E, wartość, która idzie za pieniędzmi, jest ogromna i bardzo, bardzo, ale to bardzo e, cenna. E, relacje, które budujemy, e, poznając ludzi najpierw w internecie, a później poznając ich na żywo, e, czas, który spędzamy razem, jest e, bardzo, bardzo fajnym czasem, e, mile spędzonym i pięknem pracy w internecie, budowaniem zespołów marketingowych jest to, że możemy dobierać sobie partnerów, dobierać sobie programy, w których chcemy wziąć udział i cieszyć się po prostu tym, co robimy, mieć zawsze fajny dzień, zawsze wspaniały dzień, słoneczny tak jak dzisiaj, mieć taką pogodę i
Mieć wolne cały tydzień.
mieć wolny cały tydzień. Zachęcamy Was do kontaktu z nami, dlatego że wierzymy w to, że możemy Wam pokazać drogę, naszą drogę, jak my żeśmy to osiągnęli, a Wy będziecie w stanie to przełożyć na Wasze cele, Wasze marzenia i osiągnąć Wasz sukces w sposób taki, który będzie odpowiedni dla Was. Pozdrawiamy Was serdecznie.
<laughs> Pamiętajcie, zagońcie swoje pieniądze do pracy.
Tak, tak. E, nie pracujcie dla pieniędzy, niech pieniądze pracują dla Was. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy Was gorąco i do zobaczenia albo online, albo gdzieś na żywo.
Pozdrowionka, na razie, hej.
Cześć.